Z Ewangelii według świętego Łukasza. Zgodnie ze swym zwyczajem wszedł w dzień szabatu do synagogi i wstał, aby czytać. Święty zwyczaj. Otóż psychologowie, terapeuci mówią, że to, co zmienia człowieka, jedyne, co zmienia człowieka, to owe rzeczy, które czynimy regularnie, zwyczajowo, co do których mamy nawyk. Jeżeli podejmiemy się wysiłku raz na jakiś czas, jeżeli podejmiemy jakikolwiek jednorazowy wysiłek, to on w żaden sposób nie wpłynie na nas, nic w nas nie zmieni. Dopiero nawyk, zwyczaj, rutyna, odruch powoduje, że coś w człowieku się staje, coś się w człowieku zmienia. I oto Jezus swoim zwyczajem był w synagodze. Tak bardzo potrzebujemy pięknych, świętych rytuałów. Tak bardzo potrzebujemy zwyczajów, które będą nam naprawiać życie, będą nas ratować, wyzwalać, będą nam zmieniać duszę, bo tylko to, co jest zwyczajem, nas zmienia. Uczmy się od Jezusa. Do zobaczenia jutro.
Panie Jezu, Ty jesteś żywym, wcielonym Słowem Ojca. Naucz mnie wytrwale i regularnie rozważać Pismo Święte, bym mógł Cię poznać. Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.